Tarp. <laughs> A, no B. Dziękuję. Te granaty są dla mnie. Znowu ty! Jeszcze zaczynasz być irytujący! Au, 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 au. Nie wiem, czy cię natrafiam. Do cholery nic nie widzę. O, nie żyjesz. Wow! Cholerny ninja. Jeszcze gorsze niż tamte. Pojawiają się nagle w kurzu. Wow! Słuchaj, możemy porozmawiać, naprawdę. Przestań do mnie strzelać. A ja przestanę strzelać do ciebie. Dziękuję. Co? Nie, to tylko granat. O, powiem ci, kończy amunicja. Ach. Słuchaj, łap. Ty też to masz? Widzisz? Dlatego ja tylko mogę używać tej broni. Dziękuję. Chyba tędy. Hej, maleńka! Widzę, że czekasz na mnie.
You're not one of them. I'd pretty much given up on being rescued.
Eee.
Thank God she's okay.
O, nie masz zeza.
Give her a comlink.
Uuu. Słuchaj, jesteśmy teraz tu bezpieczni. Może się zabawimy? Co ty na to? Nie? No dobra. Czemu nic nie mówiłaś?
You have two new messages.
Słyszysz? Masz dwie nowe wiadomości.
First message from...
Chuck Habiger.
Cholera wie, kto to jest.
It's Habiger. Look, I know how you feel, but I don't see any alternative. We need to protect the vault. Somebody's got to go in there and deal with it, or this whole situation's gonna boil over.
To był zły komputer.
If you won't do it for the rest of us, do it for Alice.
Next message from...
Dobrze. Słyszałaś? A nie, to było do twojego ojca.
Harlan, you were right. The crazy bitch is determined to blow the site to Kingdom Come.
Harlan!
God knows who she thinks is gonna pick up the pieces when her plan backfires.
I've had enough of this shit. I plan to be sipping girly drinks on a beach in Tahiti by the time the media gets wind of all this. Talk to you later, buddy.
End of messages.
Pamiętaj, żeby to przekazać ojcu. Nie masz to.
Hello?
Miss Wade, we're gonna get you out of there, but you're gonna have to move quickly.
I need to get to my dad.
Where is he?
Some kind of classified facility. I've never heard of it. There isn't even a street address, just U T M coordinates. The entrances are all hidden, but I have passcodes.
Looks like I've already got the data. First things first, get to the roof. The helo's on the way.
You mean a helicopter? Can we drive instead? M- my car's downstairs in the parking garage.
Boisz się latać.
What, are you afraid of flying?
Kind of.
Trust me, you're safer in the air.
Ech.
Yeah, right.
A gdzie buty?
Hurry! Let's go get my dad.
Ach.
You're not going anywhere but a safe house till this is over.
Tylko pamiętaj, trzymaj się z daleka.
Don't worry, your father will be joining you as soon as we pick him up.
Jak mam iść na dach?
No way! I'm not going anywhere until I know he's okay.
Forget it, I'm not taking any more chances.
Powiedz mi, gdzie jest dach? Powiedz mi, gdzie mam iść lepiej. Hej! Mów do mnie! Oczy, oczy ci świeciły. Jak fajnie. Gdzie jest dach, kobieto? I gdzie moja kanapka? Ty, kolego! Odżyj. Żyj. Żyj. Gdzie jest dach? Powiedz mi, gdzie jest dach. Jak dojść na dach? Ach. Żadnego pożytku z was wszystkich. Tu wybiłem to całą ekipę. Dobrze idę? A, tam jest dach, dobra. Exit, exit, exit. Mam mały, mały problem. Gdzie jesteś? Jesteś. Eee. Kobieto, nie masz tu jakiegoś innego przejścia? Gdybym wyleciał, to by bolało. Nie sądzę, że z tego dwukopu Chucka Norrisa mógłbym przeżyć i dolecieć aż tak daleko. Chwila, tam poszliśmy. Tu nie ma. Eee, dach, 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 dach. To nie jest dach. Czy może przejście na dach jest tutaj? Na to wygląda. Chodź, Alice. Idziemy na spacerek. Przejdziemy całą mapę. W poszukiwaniu jednego cholernego dachu. To nie jest to. O! Dziękuję, Gro, za podpowiedź. Dzięki twojemu zapisu kontrolnemu.
What a mess.
No co ty nie powiesz? Świetnie, a teraz mamy kompanię. Nie wychodź! Tu są. Mam minę przynajmniej. A wy tutaj... Mówię ci, nie wychodź, kobieto! Jesteś głupia czy jak? Au! Dziękuję. Głupia kobieta. Czemu wy jesteście taki głupie? To znaczy, <laughs> oczywiście nie obrażałem żadnej kobiety. Mówię tylko w tej grze. Czemu ona wyszła? Moja własna mina, cholera. Czemu ona wyszła, gdy tu odbywała się strzelanina? Nie sądzę, że było najmądrzejsze wyjście na świecie. Huh. Tędy? Halo? Hej, dobrze idziemy? Wiesz co, nie jestem pewny tej drogi. Jakoś się dziwo. O, tyle amunicji, której nie wziąłem wcześniej, jak miło. Nie. Mi się wydaje, że schodzimy bardziej w dół niż na górę. Nie sądzisz? I będziesz mnie tak cały czas śledzić i sama nie wiesz, jak podejść na dach. Ty tu pracujesz, ty powinnaś tu wiedzieć. Chyba na pewno się... Chyba... Chyba... Już sam nie wiem. Zgubiłem się. Gdzie... Co to? Shotgun. Ech. Gdzie jesteś? Alice? Alice? No gdzie ta kretynka poszła? <gasps> Może poszłaś mi zrobić kanapkę? Słuchaj, bo ja jestem tak od dawna głodny. Nic nie dały mi tu jeść. Cholera, nie tędy? Gdzie to macie kuchnię? Tu jesteś. Czemu się zatrzymałaś? Myślałem, że idziesz za mną. A, czyli ja źle poszedłem. Dobrze wiedzieć. Dziękuję. Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś? Tylko stoisz i nic nie mówisz. Dobrze idziemy? Sądzę, że tak. Idziesz za mną dalej? Tak. Halo? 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 E, słuchaj, prawdopodobnie te drzwi są rozwalone. Nom? Są.
O. Alice, mam pytanie. Jak mamy się wydostać? Na pewno dobro, że... Zajebisty moonwalk, milady! Chodź dalej. Ech. No więc słuchaj. Nie mam żadnej kanapki. Masz może coś na zbyciu? O, chwila. Tędy przyszliśmy. Idziemy tędy. Dobrze idę? Nie wiem. Czy ja teraz całą drogę mam się cofnąć? Powinienem przeczytać solucję, zanim to zacząłem grać. A chujnia ma! No. W końcu. Ej, czekaj na mnie!
Mess around, do you?
<laughs> Z tym gubieniem się to była niezła sprawa, co? No więc słuchaj, jesteśmy tu sami. Ty wygląda, że nie masz...
Why are all the floors lighting up? Uh-oh.
chłopaka?
Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
To co? Właśnie dostałem granatę na ryj! Nie mam się gdzie schować. Ała, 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 ała! Ahaha! A, gin, kurwo. Pato! A, sądzisz, że mam iść dalej? Jep. Jep, jep. To moje, to moje. To też moje. Możemy jechać dalej? Jaki co to, się, to by się nic nie stało, gdy dostałem granatem w pysk? W sumie. Nie no, zacne buty.
Here we go again.
Dobra. Teraz będę przygotowany.
Call back! Where are you going now?
Zastrzelić ich? A co myślałaś? No i przy okazji wziąć amunicję. No każdej broni, której tutaj nie mam.
Mm, ups, ups, ups. Nie, ta broń nie jest moja. Teraz możemy jechać, rozumiesz? Kobieto. Blondynko w dodatku. No, w sumie nie taki zły tyłek. Nie sądzisz?
This sucks.
Ty nie walczysz z nimi. Proszę, o to moje zabijanie wszystkich. Tylko, widzisz? Nie nas. E, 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 a. Zamknięte.
You don't have to kill everybody!
A.
Sorry I freaked out. I'm just not used to being shot at. What's going on? What happened to the power?
Wiesz, że nie wiem?
I'll wait here.
Chyba sy jaja robisz. Kur... Ej! Telewizory, powiedzcie mi coś. Cokolwiek. To nie jest miłe. I wiedziałem, żeby nie ufać kobiecie. Blondynce. To jest kamera. Eł. Wyskoczę. Wiedziałem. Nie. Cholera. Też nie. Oh shit! Takie schody mi się szczerze nie podobają. Dziękuję. Tylko, że nagrywałem niedawno S C P. E, żadnej nie ma. Dziękuję. Możesz... A! Jak? Skąd? Kiedy? Teleportujące się granaty! Dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi. Masz za swoje. Chyba powinien oszczędzać na amunicji. Ja!
Dziękuję. Mesję. Panowie? Nie! O, zostawiłeś broń. Dzięki! Dziękuję. Na górę. Wcale nie wyczuwam popki! A te drzwi będą zamknięte. O. Klik. Ha. Chyba nie znam kodu. Tędy.